I w końcu nadszedł ten moment, kiedy możemy zaczynać budować pierwszą ściankę. Pierwsze profile mamy już przykręcone. Zobaczcie sobie, yy, zostały one w zasadzie przybite na takie wkręty. Ja już Wam je pokazuję. To jest taki wkręt z dyblem. Rozmiar sześć na czterdzieści. Profil setka U, tak zwany U, setka. Ta ścianka tutaj będzie miała otwór na drzwi, na te drzwi, które właśnie stoją tutaj. I żeby wykonać taki otwór, trzeba obsadzić również yy, taką ramę yy, pod te drzwi, która będzie właśnie się składać z takiego profilu typu U. On jest nieco grubszy niż ten taki tradycyjny. To wszystko, żeby yy, cała konstrukcja miała odpowiednią sztywność. Żeby połączyć ten profil, który będzie tuż przy tym, bo tu tylko chcę dziesięć centymetrów mieć, yy, łączy się to właśnie takim, taką kształtką. Także trzeba ją jeszcze tutaj przykręcić właśnie takimi wkrętami. Oczywiście wcześniej obsadzając dyble. Jak widzicie, podłoga ma tutaj dylatację, żeby nie było żadnych pęknięć. Po drugiej stronie w zasadzie to samo. Będziemy jeszcze obsadzać rynienkę na dole i wsuwać poszczególne yy, docięte już profile tutaj właśnie w tę ściankę. A zobaczycie sobie, jak to będzie wyglądać na timelapsie. A teraz pokażę Wam z bliska, jak to wyszło z tej strony. Jest jeszcze nieskończone, bo to zostanie otwarte, bo trzeba tu jeszcze zrobić elektrykę. E, trzeba obsadzić te drzwi sposobem, że tak powiem, czyli ten tutaj profil główny będzie najpierw montowany na drzwiach, a później to będzie przeniesione tutaj, ale to z tym będzie trochę zabawy i to jest na później. W tej chwili robimy ściankę tam na górze. Ona będzie tak pod skosem się stykać z dachem.
A dzisiaj już kolejny dzień zmagań z naszymi ściankami kartono-gipsonowymi i całymi konstrukcjami, które tutaj w tym moim budynku powstają. Mnie nie było wczoraj, bo byłem, już Wam pokazuję, przywieźć sobie materiał na schody. Materiał na schody. Spójrzcie, byłem po to bardzo daleko, jakieś dwieście pięćdziesiąt kilometrów ode mnie. Cały dzień mi to zajęło, żeby to tu przywieźć. Schody będą bukowe, dokładnie buk twardzielowy. To jest dopiero materiał, z tego powstaną wangi, z tej płyty, która jest tam z tyłu. Ona jeszcze będzie klejona, cięta. Tu jest podest, bo schody będą miały zabieg. Tu jest też taki blacik na pozostałe wangi, na słupek i tak dalej. Schody są niesformatowane, to trzeba będzie wszystko dociąć jeszcze, ładnie obrobić, wyszlifować, pomalować i te schody właśnie powstaną w tym miejscu, gdzie stoi ta drabina, gdzie teraz obecnie wchodzimy. A ja sobie przejdę, już Wam pokazuję, na czym stanęła budowa przez ten, przeze mnie w zasadzie, a w zasadzie, oj, ciemno jest, ciemno. Eee, męczył się z tym wczoraj mój tata. Bardzo fajnie mu to poszło, przyznaję, że sprawnie. Eee, ta konstrukcja, to będzie tutaj wszystko zabudowane. Tu jest komin, jak widzicie, z tej strony również. Także bardzo mu za to dziękuję, że yy, zrobił to beze mnie wczoraj. Obudował wszystko płytą. Trzeba było tutaj dociąć wszystkie te skosy, trójkąty i tak dalej. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda od dołu. No i jestem na dole. Tutaj był ten podest, który wcześniej Wam pokazywałem. On będzie również zabudowany. Konstrukcja jest już yy, przykręcona. Teraz trzeba będzie to yy, taką oto płytą przykryć. A tu ciekawe urządzenie, nie wiem, czy pokazywałem je Wam wcześniej. To jest urządzenie do właśnie wciągania płyt na wysokości. Bardzo przydatne urządzenie, bardzo fajna rzecz. Przy ciężkich płytach, takich właśnie jak te, które są ognioodporne, te różowe moje, niesamowicie się to przydaje.
I oczywiście dzisiaj będziemy to wszystko tutaj już zamykać i kończyć. No i mamy koniec. Zamknęliśmy tę skrzynię. Na timelapsie być może nie widzieliście dokładnie, jak to wygląda, więc teraz Wam to pokażę. Ta belka bardzo ładnie tutaj też się wkomponowała w tą całą konstrukcję. Na co można zwrócić uwagę przy kładzeniu takich płyt? Ano na to, że na krawędziach płyt, które się łączą, wycina się właśnie, szlifuje się rogi bądź wycina nożykiem. Dzięki temu to wszystko nie pęka. Można bardzo fajnie to połączyć i wygipsować. Zostały nam jeszcze tylko te miejsca zetknięcia dachu ze ścianą. Tam powstała taka dziura, którą trzeba oczywiście zalepić. Zrobimy to chyba styropianem. Także przyjdzie tam styropian ładnie docięty, a następnie zaklei się to siatką. Wszystko połączy ze ścianą i przeszpachluje właśnie zaprawą. Kolejnym krokiem przed wyszpachlowaniem tego pomieszczenia będzie obsadzenie drzwi. Niestety drzwi są jakie są. To są drzwi w zasadzie mieszkaniowe. Yy, Jedyny minus tych drzwi jest taki, że mają strasznie wysoki próg. I niestety będziemy musieli to tutaj, tą podłogę wykuć, żeby był w miarę możliwy komfort chodzenia, przechodzenia z pomieszczenia do pomieszczenia. Także zaczynamy.
Taką bruzdę wyjechać. Do cegły przecinaka płaskiego.
No i widzicie, musimy zrobić taką bruzdę na trzy centymetry. Kurzu mnóstwo, ale niestety, żeby obsadzić w miarę przyzwoicie te drzwi, trzeba to wykonać. No i drzwi mamy już obsadzone.
Tutaj było trochę roboty, powiem Wam. Na początku tak, yy, była pusta futryna. Yy, trzeba było po prostu ją wygłuszyć jeszcze watą. Zresztą tu ją widać. To wszystko jest tu wygłuszone watą. Yy, tak jak wcześniej widzieliście, kuliśmy tutaj pod ten próg, żeby obsadzić te drzwi niżej. One się oczywiście będą ładnie otwierać. Jakieś półtora centymetra jest na płytki czy na jakieś pozostałe podłogi. Trzeba było tutaj zdemontować właśnie tutaj ten filarek, żeby dokręcić ten profil najpierw do drzwi, a później założyć drzwi razem po prostu z tym profilem. Ale to wszystko udało się wykonać. Drzwi zostały też przykręcone, jak widzicie, śrubami, wkrętami do metalu, przywiercone. Także to fajnie wszystko już jest obsadzone. A w całości wyglądają tak. Trochę nie ma światła, żebym Wam to pokazał dzisiaj. Jutro postaram się Wam to ładnie nagrać z tej strony. Może jeszcze tylko światło takie zbyt kontrastowe, bo duża lampa nam tu grzeje. W sumie dobrze, bo jest zimno i można się trochę przy niej ogrzać. A to ujęcie kręcę już dla Was po kilkudniowej przerwie. Zobaczcie, co udało się zrobić przez ten czas. Szpachlowanko. Tutaj tynk. Jeszcze trochę świeży, bo tak w zasadzie teraz go kończę. Na pustak, jeżeli jesteście ciekawi, co to jest, na pustak przyszedł klej, który wykorzystuje się po prostu na siatkę, na elewację. Jest to biały klej, nie ten szary, tylko ten biały. Bardzo fajnie on się sprawdza właśnie na tego typu ścianach od wewnątrz. Można go po prostu użyć. Bardzo fajnie można go później wygłaskać. Także nie trzeba w takim budynku, że tak powiem, garażowo-gospodarczym robić tynków cementowo-wapiennych, tradycyjnych. Także to jest bardzo fajna alternatywa. Sufity jeszcze schną. To już było przeszpachlowane dwa razy. Te ściany też. Jeszcze tylko będzie grunt i malowanie.